No muszę przyznać, że takiego pack openingu dawno nie było. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od odebrania wszystkich możliwych nagród za rozgrzewkę Futties Draft. Sami zobaczcie, jakie rzeczy tutaj sobie odbieram. Odbieram sobie Lacazette i Gianfranco Zolę oraz naprawdę mnóstwo wspaniałych paczek. I w dzisiejszym odcinku sobie je właśnie otworzymy. Gianfranco Zola 5x5, Lacazette 4x5. Te karty również bardzo mi się przydadzą do mojego wspaniałego składu. Ale no przygotowałem 9 paczek. No specjalnie zagrałem dwa drafty, które obydwa udało mi się wygrać. Ten wczorajszy, który widzieliście. I jeszcze sobie dzisiaj też zagrałem i sobie też wygrałem. No i lecimy. Paczka czterech piłkarzy 84+. Mamy jakąś kartę specjalną, to będzie Francuz na napastniku. To będzie Thuram, więc skipnijmy to sobie. Oczywiście był podwójny walkout. Dajcie mi chwilkę, muszę to przepalić. Okay, także musiałem się pozbyć tego Morientesa, więc zrobiłem player picka o cenie 86+. Zobaczmy, co poleci. Mamy panią Atenę 94. Jest to oczywiście karta foderowa. No i lecimy dalej. Paczka trzech piłkarzy o cenie 85+. No tu muszą lecieć karty specjalne. Zostały takie mocne paczki, że tu w każdej powinna polecieć jakaś karta specjalna. Oczywiście mamy podwójny walkout na Totsie. Pani Lavel 87. No i kto ją zastąpi? Girma. Teraz poleci paczka 10 piłkarzy o cenie 83+. Zobaczmy, mamy jakieś czerwone kolorki, to będzie Francja, napastnik, może PSG. To będzie Trezeguet, oczywiście już trafiłem go chyba z 3 razy, ale zamieni się na ikonę tą Greatest of All Time. Zobaczmy, kto poleci. Może jakiś Ronaldinho, kto to jest? A, to nie jest ikona, to jest hero Rui Costa. No Rui Costa raczej mi się już nie przyda do składu. Teraz poleci paczka 10 piłkarzy o cenie 84+. Mamy chyba kartę TOTS, to będzie Hiszpania, bramkarz. O, na ikonie, czy to będzie Iker Casillas? Okej, Iker Casillas mi się na pewno przyda na bramkę, bo to jest naprawdę bardzo dobry bramkarz. I kto go zastąpi? A nikt ciekawy, jakaś kobitka. Muszę przepalić Atenę i Trezeguet. Także postanowiłem, że z tych duplikatów zrobię sobie po prostu kartę Malcolma, ponieważ narzekałem ostatnio na Berardiego, a ten Malcolm wygląda naprawdę bardzo solidnie. 5 gwiazdek sztuczek, fajna zwinność, równowaga, na pewno mi się przyda. I zostały dwie ostatnie paczki. Zacznijmy od paczki czterech piłkarzy cenie 85+. Zobaczmy, mamy chyba jakieś kolorki hero. Brazylia, napastnik, Arsenal, Gabriel Jesus i zamieni go Hero Litmanen 89, no całkiem słabo. No i przed nami została najlepsza paczka z tych wszystkich, które przygotowałem, paczka czterech piłkarzy cenie 87+. Zobaczmy, może w końcu coś tak z absolutnego topu. Brazylia, SPD, Ruben Neves to będzie. I zastąpi go chyba też karta TOTS Rudigera 94. No taka paczka średnia, ale może coś jeszcze w środku ciekawego, Widzi Kane. Jeżeli chodzi o overale, to naprawdę bardzo solidnie. Dobra, także zanim przejdziemy do zagrania jakiegoś spotkania, otwórzmy sobie gwarantowaną paczkę PTG lub ZSWH lub TOT. To jest paczka za nagrodę za Division Rival. Zobaczmy, co tutaj poleci. To nie będzie nic ciekawego na pewno. To będzie Okafor 94. No karta foderowa, nie ma co. Jeszcze paczka 10 razy 85, w której pokładam naprawdę duże nadzieje. Oglądam filmiki, w których ludzie trafiają naprawdę niesamowite karty. I my mamy tutaj Mario Götze, 95, karta Futties. No fajnie taką kartę zobaczyć, ale zobaczmy, kto go zastąpi. Pellegrini. Zobaczmy, co jeszcze w środku, bo wiemy, że te lepsze karty kryją się zawsze w środku. No nic tutaj nie ma ciekawego w sumie. Też muszę wam pokazać, że od ostatniego odcinka mój skład troszeczkę ewoluował, ponieważ dołączył do nas Sadio Mane, którego zrobiłem sobie w SBC, naprawdę był bardzo tani. Dołączył również Lacazette, Gianfranco Zola, Malcolm, no i oczywiście Casemiro na środku obrony, sobie go tak testuję tutaj. Również wrzuciłem sobie Roberto Carlosa w ewolucję, ponieważ no jest to bardzo dobry lewy obrońca i mi się nim gra bardzo fajnie. Przejdźmy do pierwszego spotkania, niech będzie kwalifikacja do FUT Champions, bo dlaczego by nie? Dobra, także tak prezentuje się ekipa rywala, Bobby Moore zrobiony z SBC, no bardzo fajna ekipa, no ale tak naprawdę na takim etapie gry no już same takie ekipy są. Oj, Sadio Mane, czyżby to będzie pierwsza asysta do Lacazette? Nie ma! Nie ma bramki, Lacazette, coś ty zrobił! W ogóle też wczoraj, tak jak mogliście zauważyć, byłem na meczu Realu Madryt z Atalantą. No i muszę przyznać, że no bardzo fajnie się oglądało pierwszą bramkę Kyliana Mbappe. Również oczywiście bramka Federico Valverde, który <laughs> osobiście śmiga u mnie na środku pomocy. Co prawda jestem kibicem Barcelony, ale fajnie było zobaczyć taki mecz i naprawdę powiem wam, że Jude Bellingham to jest posrany piłkarz i bardzo się boję, co to będzie w tym sezonie. Ale zobaczmy, bo Lacazette tym razem, no po raz kolejny nie trafia w bramkę. Muszę wam przyznać, że zdarza mu się to dość często. No kurczę, nie wiem, czym to jest spowodowane. No niby ma wykończenie bardzo dobrze ocenione. Wow, Ferran Torres z główki i naprawdę ten gościu dobrze gra. Olivier Giroud do Sadio Mane, Sadio Mane z lewej nogi, przesunąłem sobie Mane na atak. Wszedł również Olivier Giroud, no i to zaczęło robić robotę. Malcolm, wrzutka na Giroud, dawaj Giroud. No nie udało się. Okej, Olivier Giroud do Sadio Mane. Boże święte, jaka obrzydliwa bramka, no. I znowu tapin 3-1, ale niewdzięczne spotkanie, ale no dobry był ten gościu, naprawdę. Powiem wam, że bardzo ciężko mi się na niego grało, no i to będzie chyba pierwszy przegrany mecz na tym koncie. Chyba że teraz jeszcze Olivier Giroud, no nie, nie ma szans. Kolejny gol, totalna dewastacja 4-1. Także pierwsze przegrane spotkanie na tym koncie, no rywal był naprawdę bardzo mocny. Trzeba wyciągnąć z tego lekcję. Lecimy pootwierać jakieś paczuszki czy player picki. Jeszcze udało się odblokować Driesa Mertensa, ale wydaje mi się, że do niczego niż na ławeczkę lub pod przepałkę mi się nie przyda. Wow, co to jest karta Futties? To chyba nie jest Futties. Hiszpania napastnik? To nie jest Futties. 5 razy 83 i zobaczmy, mamy kartę, to będzie Holandia napastnik. Ajax Amsterdam. Brobbey. Słabo. Spróbujmy sobie zrobić tego player picka 94+, bo tutaj chyba są fajne karty do trafienia, trzeba przepalić dwa mocne składy, więc tu musi coś oddać. Dobra, także udało mi się wykonać tego player picka 94+, są tutaj najlepsze karty do trafienia, chyba eventowe, nie mam pojęcia, także po prostu bez zbędnego przedłużania Zobaczmy, co z tych player picków leci. O mój Boże, Forlan, Punks, Jisung. Zobaczmy, jak wyglądają ceny tych kart. Forlan kosztuje 80 tysięcy, Park Ji-sung 67, no więc weźmiemy sobie Parka Ji-sunga, ponieważ napastników już mam takich jak Forlan, on mi się nie przyda. No Park Ji-sung bardzo fajnie wyglądająca karta na pomoc, ale ja pomocników mam i mi się po prostu nie przyda, także słabo. Zróbmy sobie paczkę 10 razy 85. Ciekawe, kiedy w końcu dadzą powtarzalne te paczki 10 razy 85, bo jak wiemy, co roku tak robią i to jest naprawdę bardzo fajne, ale zobaczmy, co poleci z kolejnej takiej paczki 10 razy 85. Oczywiście karta TOC, Hiszpan, prawy obrońca, Barcelona. Co? Ona Batie 97, okej. No tą panią to chyba sobie nawet będę używać, bo jest z Barcelony i zobaczmy, co jeszcze w środku. N'Golo Kante 96. Zobaczmy, ile taki Kante kosztuje. Ten Kante kosztuje 80 tysięcy, naprawdę. Ona Batie kosztuje 100 tysięcy, także to jest naprawdę bardzo dobra paczka. No i wydaje mi się, że N'Golo Kante możemy sobie wytestować w jednym spotkaniu zamiast tego Valverde. Ten taki defensywny, czyli N'Golo Kante, drugi Zidane ofensywny, to by naprawdę bardzo fajnie śmigało. No i wydaje mi się, że Ona Batie zamiast tego Dodo również wejdzie do naszego składu, no bo to jest karta z Barcelony i w sumie fajnie będzie z taką panią sobie zagrać. Tak w sumie ten Dodo ma praktycznie wszystkie statystyki lepsze, to jest bardzo dziwne, ale no zagramy sobie chociaż jedno spotkanie tym Onabatie. No i też N'Golo Kante. N'Golo Kante w ogóle tutaj ma pełne zgranie, także fajnie, fajnie. Dobra, także zobaczmy skład drugiego rywala. Onabatie, również Casemiro na obronie, Zidane, bardzo podobny zespół do mojego, zobaczymy, co rywal potrafi. Oj, naprawdę muszę wam przyznać, że ten Sadio Mane to jest jak na razie najlepsza karta na tym koncie. To, jak on się porusza, jak on ma dribbling, no coś wspaniałego. O, Rage Quit, nie spodziewałem się tego kompletnie. Ostatnia paczka 10 razy 85 była naprawdę bardzo mocna i wydaje mi się, że będzie bardzo ciężko ją przebić, ale zobaczmy, bo to jest Francja, napastnik. Czy to będzie po raz trzeci Trezeguet 88 i zastąpi go Dempsey 89. Zobaczmy, co będzie w środku. W środku, oj, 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 to jest chyba najgorsza paczka 10 razy 8 5, jaką otwierałem na tym koncie. No i oczywiście zrobimy sobie jeszcze player picka 86, bo jak wiecie, naprawdę bardzo lubię te player picki. Poleciał i tutaj Valverde i Zidane, także zobaczmy, co będzie w kolejnym player picku 86. Dreyer, no bardzo słabo. No nie ukrywam, chcę coś trafić naprawdę bardzo fajnego, także przygotowałem jeszcze player picka z ikoną o cenie 90. 1 z 4. Zobaczmy, co tutaj poleci. Może jakiś, kurde, Jairzinho, Van der Sar i Cafu. Zobaczmy, jak wyglądają ceny tych kart. Van der Sar kosztuje 40 tysięcy, Jairzinho kosztuje 55, a Cafu 20, także no myślę, że weźmiemy sobie Jairzinho 94, no bo Van der Sara nie potrzebuję, bo to jest najgorsza wersja Van der Sara w historii wszystkich gier FIFA, <laughs> dlatego go nie wziąłem. No jak już poleciał ten Jairzinho, no pamiętamy go z poprzedniej edycji FIFA, no był mocny, wytestujemy sobie go w jednym spotkaniu, bo dlaczego by nie? Dobra, także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala, no wydaje mi się, że tutaj kolega wraca do gry, Lewandowski sprzed kilku miesięcy, też go osobiście zrobiłem. Zobaczymy, co potrafi.
Ależ ten Gianfranco Zola wjechał teraz w pole karne, aż mi się przykro tego rywala zrobiło. Czy to będzie pierwsza bramka Zidana? Dawaj, dawaj, dawaj! Zidane! W sumie nie wiem, czy to jest jego pierwsza bramka, ale taką pierwszą bramkę, którą pamiętam, to chyba to jest to. Czy to będzie kolejny Rage Quit? Naprawdę nikt nie chce zagrać spotkania. Mamy też pierwszy level ewolucji Roberto Carlosa, no coraz lepszy jest chłopak. Na zakończenie paczka 10 razy 84. Zobaczmy coś zielonego. Niemcy, napastnik, Borussia Dortmund i zastąpi go Thibaut Courtois 91, bardzo słabo jak na razie. Zobaczmy, co będzie w środku. Oj, tragedia. Dobra, także dziękuję bardzo za obejrzenie. Widzimy się w jutrzejszym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.